Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Dziś opowiemy sobie o najdziwniejszym i najbezpieczniejszym Ikarusie, jaki kiedykolwiek prawdopodobnie powstał, a przynajmniej był on najbezpieczniejszym autobusem jak na lata siedemdziesiąte. Jego specyficzny wygląd miał jedną bardzo ważną zaletę – zderzak, który miał zapewniać bezpieczeństwo w zderzeniach do trzydziestu kilometrów na godzinę. Co więcej, w środku producent również nie pożałował luksusu. Będzie bardzo ciekawie, zapraszam na materiał. Wracamy z działalnością na Patronite. Dla osób, które zdecydują się zostać patronami kanału, przygotowane są paczki z bardzo fajnymi gadżetami autobusowymi. Jeżeli chcesz wesprzeć moją działalność i zgarnąć upominek, link znajdziesz w opisie. Zapraszam. W historii motoryzacji są takie momenty, które pozostają w pamięci na długo, nie ze względu na spektakularne osiągi czy futurystyczny design, ale przez swoją odwagę w przełamywaniu schematów. Jednym z takich momentów był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, kiedy to węgierska marka Ikarus zaprezentowała światu model dwieście siedemdziesiąt. Pojazd, który bez cienia przesady można nazwać jednym z najbardziej wizjonerskich autobusów tamtej epoki. Już na pierwszy rzut oka przykuwał uwagę niecodziennym, potężnym zderzakiem. Ikarus, będący wówczas jednym z filarów europejskiej, a szczególnie wschodnioeuropejskiej produkcji autobusów, dysponował solidnym zapleczem technologicznym, nowoczesną jak na swoje czasy linią produkcyjną, a także państwowym wsparciem finansowym, które umożliwiało realizację ambitnych projektów. W odróżnieniu od wielu producentów, których rozwój hamowały ograniczenia polityczne lub brak innowacyjności, węgierski potentat potrafił skutecznie łączyć stabilność ekonomiczną z inżynieryjną kreatywnością. Ikarus dwieście siedemdziesiąt był tego doskonałym przykładem. Nie był tylko i wyłącznie bezpieczny, był również komfortowy i jak na swoje czasy niemalże luksusowy. Chociaż rozwój autobusów nie postępuje tak dynamicznie jak w przypadku samochodów osobowych, to nie znaczy, że branża ta stoi w miejscu. Wręcz przeciwnie, inżynierowie i projektanci nieustannie pracują nad udoskonaleniami. Debiut Ikarusa dwieście siedemdziesiąt był prawdziwym zaskoczeniem zarówno dla osób związanych z branżą transportową, jak i dla zwykłych użytkowników dróg. Pojazd ten pokazał, że autobus może być nie tylko środkiem transportu, ale również manifestem inżynieryjnej wyobraźni. W czasach, gdy wiele pojazdów wyglądało podobnie i funkcjonowało według jednego ustandaryzowanego schematu, Ikarus dwieście siedemdziesiąt wyłamał się z rutyny. Był demonstracją możliwości technicznych i zarazem zapowiedzią kierunku, w jakim mogłaby podążać motoryzacja publiczna, gdyby priorytetem stało się bezpieczeństwo w jego najszerszym rozumieniu.
W połowie lat siedemdziesiątych węgierski przemysł motoryzacyjny zaskoczył swoją innowacyjnością, której nikt się nie spodziewał. Pod kierownictwem doświadczonego konstruktora Iwana Body zespół inżynierów Ikarusa zaprezentował światu koncepcyjny model autobusu. Już sama sylwetka pojazdu wywołała poruszenie. Trudno było oprzeć się wrażeniu, że mamy do czynienia niemal z autobusem trzypiętrowym. Tak ogromne wrażenie robiła jego wysokość i proporcje. Za kształt karoserii odpowiadał ceniony projektant Laszlo Finta. Człowiek, który przez lata nadawał pojazdom Ikarusa ich charakterystyczny, rozpoznawalny styl. W przypadku modelu dwieście siedemdziesiąt Finta przeszedł jednak samego siebie. Zamiast skupiać się wyłącznie na estetyce, postawił przede wszystkim na bezpieczeństwo. Aspekt, który w tamtych czasach traktowano nieco drugorzędnie. Najlepszym dowodem na nowe podejście był niespotykany duży, wręcz imponujący zderzak, który natychmiastowo przykuwał wzrok. Jego długość wynosiła aż dwieście sześćdziesiąt milimetrów, co stanowiło znaczący fragment całkowitej długości pojazdu wynoszącej dwanaście tysięcy milimetrów. Ten masywny element nie był tylko jednak ozdobą, miał on kluczowe znaczenie w kontekście ochrony pasażerów. Zaprojektowany z myślą o zderzeniach z typowymi samochodami osobowymi, idealnie wpisywał się w ich przeciętną wysokość, co zwiększało jego efektywność podczas kolizji. Zderzak Ikarusa dwieście siedemdziesiąt był prawdziwym majstersztykiem inżynierii. W jego wnętrzu kryły się pneumatyczne cylindry, które działały wręcz jak amortyzatory, pochłaniając energię uderzenia, zanim ta mogła zostać przeniesiona na konstrukcję autobusu. Ale na tym nie koniec. Za systemem pneumatycznym znajdowała się specjalna struktura o konstrukcji plastra miodu, wykonana z lekkiego, ale wytrzymałego aluminium. Komory tej struktury wypełniono pianką amortyzującą, co stanowiło dodatkową warstwę ochronną, zdolną rozpraszać siły działające podczas zderzenia. Dzięki tym technicznym rozwiązaniom Ikarus dwieście siedemdziesiąt był zdolny do przetrwania uderzenia w przeszkodę przy prędkości dochodzącej do trzydziestu kilometrów na godzinę, bez żadnego uszczerbku dla życia i zdrowia pasażerów. Jak na standardy lat siedemdziesiątych był to wynik absolutnie rewelacyjny, który stawia ten autobus na pozycji lidera w dziedzinie biernego bezpieczeństwa. Dziś trudno przecenić wagę takiego osiągnięcia, zwłaszcza że mowa tu o pojeździe koncepcyjnym, który powstał w realiach państwowej gospodarki centralnie planowanej, a nie w warunkach wolnorynkowej rywalizacji producentów. Choć ten nigdy nie trafił do produkcji masowej, zapisał się w historii motoryzacji jako ikona projektowania zorientowanego na człowieka i jego bezpieczeństwo. Ale inżynierowie Ikarusa nie poprzestali na zderzaku. Równie dużą wagę przywiązali do konstrukcji samego nadwozia, które zostało gruntownie wzmocnione poprzez zastosowanie zintegrowanej ramy ochronnej. To rozwiązanie pozwalało na zwiększenie odporności pojazdu na przeciążenia i deformacje w przypadku przewrócenia się autobusu na dach. Scenariusza, który w realiach transportu dalekobieżnego nie był czysto teoretyczny. Co więcej, dach wyposażono w specjalne awaryjne włazy, które można było otworzyć nawet wtedy, gdy pojazd leżał do góry nogami.
Kolejnym udoskonaleniem była przednia szyba, poszerzona o całe osiemdziesiąt milimetrów względem dotychczasowych standardów. Zwiększało to nie tylko pole widzenia kierowcy, ale także poprawiało ogólne bezpieczeństwo manewrowania w trudnych warunkach. Dodatkowo podłoga kabiny pasażerskiej została podniesiona o dwieście siedemdziesiąt milimetrów, co pozwoliło na jej uniesienie ponad typową strefę uderzeń bocznych, a zarazem otworzyło więcej przestrzeni bagażowej pod spodem. Rozwiązanie nowatorskie, a zarazem funkcjonalne. Miękkie, tkaninowe wykończenie wnętrza, dbałość o detale i zastosowanie nowoczesnych materiałów sprawiały, że pasażerowie mogli poczuć się jak w ekskluzywnym salonie. W tylnej części autobusu znalazło się miejsce na niewielką garderobę, funkcjonalną kuchnię z lodówką, dystrybutor gorących napojów, a także pełnowymiarową toaletę i umywalkę. Komfort dodatkowo podnosiła klimatyzacja oraz nowoczesne, termoizolacyjne okna, które zapewniały lepsze warunki termiczne i akustyczne w czasie jazdy. Nie dziwi więc, że koncepcja Ikarusa dwieście siedemdziesiąt wzbudziła sporą sensację. Była to odważna próba stworzenia autobusu, który nie tylko dowozi ludzi z punktu A do punktu B, ale robi to w sposób godny dwudziestego pierwszego wieku. Mimo że zaprojektowano go w głębokich realiach lat siedemdziesiątych, niestety, jak to często bywa z rewolucyjnymi pomysłami, rzeczywistość okazała się mniej przychylna. Koszty produkcji tak zaawansowanego pojazdu były zbyt wysokie jak na możliwości gospodarek państw socjalistycznych, które w tamtym czasie stawiały przede wszystkim na funkcjonalność i prostotę, a nie komfort czy wyrafinowane rozwiązania techniczne. Mimo to projekt ten nie poszedł na marne, choć Ikarus dwieście siedemdziesiąt nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, z jego rozwiązań technicznych z czasem przeniknęło do masowo produkowanych modeli. Pierwszym beneficjentem był model Ikarus dwieście pięćdziesiąt cztery, który zaczerpnął część innowacji z koncepcyjnej dwieście siedemdziesiątki. Później, na początku lat osiemdziesiątych, rozwiązania te rozwinęła seria Ikarus trzysta, bardzo dojrzała, ale nadal czerpiąca z dziedzictwa wizjonerskiego prototypu. Dziś Ikarus dwieście siedemdziesiąt pozostaje legendą, symbolem odwagi projektowej, technicznej precyzji i marzenia o lepszym transporcie publicznym. To przykład na to, że nawet w czasach ograniczeń polityczno-gospodarczych można było stworzyć coś naprawdę ciekawego. Niestety, ale nie udało mi się dotrzeć do informacji na temat tego, co stało się z tym jedynym egzemplarzem. Tak więc jeżeli macie taką wiedzę, zapraszam Was do sekcji komentarzy. Przypominam również o możliwości wsparcia profilu na Patronite. Dziękuję za Waszą uwagę i do usłyszenia.